Witajcie, zapraszam na ostatni odcinek cyklu Za pulpitem maszynisty. W dniu dzisiejszym omówimy sobie pojazd E R sto sześćdziesiąt FLIRT trzy. Ja nazywam się Mariusz Dąbrowski, jestem maszynistą, instruktorem w spółce Koleje Mazowieckie. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Pojazd FLIRT trzy składa się z pięciu wagonów. Pod wagonami czołowymi znajdują się wózki napędne, natomiast każde pudło łączone jest wózkiem Jakobsa, tak zwanym wspólnym wózkiem, na którym opierają się obydwa pudła. Wózek napędny. Oprócz tego, że znajdują się na nim silniki trakcyjne i odpowiada on za rozruch pojazdu, wyposażony jest dodatkowo w takie elementy jak piasecznica, która umożliwia eliminację poślizgu kół na śliskiej główce szyny, jak również, e, układ smarowania obrzeży kół, dzięki któremu następuje mniejsze zużycie samego koła w przypadku jazdy po łukach.
Pierwszym elementem, który ma za zadanie wytłumić uderzenie w przypadku kolizji z pociągiem lub też samochodem na przejeździe kolejowym, jest sprzęg. Sprzęg ten chowa się w przypadku uderzenia do środka komory pod kabiną, natomiast w drugiej kolejności za zadanie mają przejąć siłę elementy zawarte w zderzakach. Ponadto kabina ma konstrukcję sztywną, dzięki czemu kontroluje strefę zgniotu i maszynista jest bezpieczny.
Ochrona przeciwzderzeniowa zintegrowana jest z czołem pojazdu i absorbuje energię zderzenia poprzez kontrolowane odkształcenie. W przypadku kolizji kabina maszynisty i jej wyposażenie zostają prawie nieuszkodzone. Ochrona przeciwzderzeniowa zaprojektowana jest zgodnie z normą E N piętnaście dwieście dwadzieścia siedem w taki sposób, aby maszynista i pasażerowie byli chronieni w przypadku kolizji pojazdu.
Znajdujemy się w kabinie maszynisty pojazdu FLIRT trzy. Tutaj odbywają się wszelkie czynności, które maszynista wykonuje podczas jazdy. Znajdują się tutaj takie urządzenia jak dwa monitory diagnostyczne, dzięki którym maszynista jest w stanie podglądać na bieżąco to, co dzieje się na pociągu. Między innymi napięcie w sieci trakcyjnej, otwarcie drzwi, czy też poziom wody w W C, zadziałanie sygnalizacji S O S lub też załączenie, wyłączenie oświetlenia na składzie pociągu. Obok mamy dwa manometry. Manometr, który wskazuje nam ciśnienie w przewodzie głównym oraz ciśnienie w przewodzie zasilającym, a także manometr cylindra hamulcowego. Na środku znajdziemy ekran, który nazywa się ekranem D M I. D M I, Driver Interface Machine, od E T C S a, ale w przypadku jazdy w trybie S H P, czyli na urządzeniach zabezpieczenia ruchu kolejowego klasy B, jest to po prostu wyświetlanie licznika pojazdu. Po lewej stronie mamy podgląd monitoringu, jak również możliwość ustawienia tablic kierunkowych oraz kasowników, które znajdują się na składzie pojazdu. Po, całkowicie po lewej stronie znajduje się radiotelefon produkcji Radionika, model Koliber, Koliber R A K dziewiętnaście, który umożliwia zarówno działanie pod klasycznym, yy, pod klasyczną łącznością yy, V H F, jak również przystosowany jest do nowego typu łączności G S M R, która zacznie obowiązywać w Polsce od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Obok radiotelefonu znajduje się mikrofon, dzięki któremu maszynista ma kontakt z podróżnym poprzez interkom lub też za pomocą możliwości wygłaszania komunikatów głosowych na składzie pociągu. Przełącznik wycieraczek umożliwia zarówno użycie spryskiwacza, jak i wybór kilku prędkości pracy wycieraczek. Mamy kontrolkę i przycisk od y, centralki przeciwpożarowej. W momencie, kiedy zadziała czujka przeciwpożarowa, wyświetla nam się tutaj ten przycisk na czerwono i jesteśmy w stanie aktywować bądź dezaktywować działanie instalacji przeciwpożarowej. Mostkowanie hamulca bezpieczeństwa pasażerskiego, przycisk użycia piasecznicy, o której mówiłem wcześniej, przycisk długości, regulacji długości wiązki światła, przycisk urządzeń czujności S H P i czuwaka, sygnał dźwiękowy, przycisk zatwierdzania y, komunikatów pochodzących z systemu E T C S, wybór otwarcia drzwi lub drzwi ze stopniem i zamknięcie drzwi. Z prawej strony całkowicie znajduje się stacyjka z kluczykiem. Pod spodem maszynista ma przycisk do załączania, wyłączania oświetlenia w kabinie maszynisty. Pomiędzy monitorami znajdują się jedynie kontrolki. To nie są przyciski, to są tylko i wyłącznie kontrolki dotyczące działania poduszek powietrznych, dotyczące odhamowania lub zahamowania hamulca sprężynowego, tak zwanego postojowego, i odhamowania i zahamowania wszystkich hamulców w składzie pociągu. Ponadto mamy możliwość użycia dźwigni, która wybudza sygnał dźwiękowy, jak również gwizdek używany do wykonywania manewrów przez maszynistę. Nastawnik kierunku jazdy, regulacja tempomatu, dźwignia zadajnika mocy, jak również hamowania E D plus hamowania E P, E D hamowanie silnikami, E P hamowanie elektropneumatyczne za pomocą klocków hamulcowych. I na koniec
Element, który jest najważniejszym elementem w pojeździe, mianowicie hamulec. Niezawodny hamulec pneumatyczny, którego maszynista używa do hamowania pociągu. Jednym z najważniejszych elementów jest wygodny fotel maszynisty, który umożliwia zmianę pozycji zarówno oparcia, jak i górnej części oparcia, ale również regulacji góra-dół, bądź też przysuwu i odsuwu od pulpitu. Dodatkowo w ramach wygody maszynisty kabina pojazdu wyposażona jest w klimatyzację, termoschowek, który zarówno umożliwia podgrzanie posiłku, jak również schłodzenie napojów. Pamiętacie, jak mówiłem wcześniej, że pojazd ma kontrolowaną strefę zgniotu? Zobaczcie, ten cały pulpit maszynisty jest specjalnie cofnięty bliżej środka pociągu, a nie znajduje się jak na wszystkich E Z-ach na samym początku, prawie przy szybie maszynisty. Właśnie ten element, który jest zabudowany tam, daje możliwość regulacji tej strefy zgniotu w momencie uderzenia z innym pojazdem. Pojazd serii E R sto sześćdziesiąt umożliwia jazdę w dwóch trybach zabezpieczenia, zarówno pod trybem zabezpieczenia ruchu kolejowego klasy B, czyli S H P, jak również jest to pierwszy pojazd we flocie Kolei Mazowieckich, który wozi na co dzień pasażerów pod trybem E T C S poziomu drugiego na linii numer dziewięć. Teraz przeniesiemy się na skład i pokażę Państwu, jakie udogodnienia zostały zabudowane na tym pojeździe dla podróżnych. Zapraszam.
W ramach zabudowanego systemu informacji pasażerskiej wykorzystano pierwszy raz w spółce Koleje Mazowieckie tak zwane wyświetlacze koralikowe, które umożliwiają dynamiczną zmianę przystanków. Pod fotelami znajdują się gniazdka U S B, jak również możliwość podłączenia tradycyjnej wtyczki. Pojazd jest wyposażony w system monitoringu pojazdowego, łączność Wi-Fi i zgodnie z tym, co pokazaliśmy wcześniej, gniazdka elektryczne dostępne dla pasażerów. Na pojeździe zabudowano również pojemniki na śmieci, które umożliwiają segregację odpadów. Jakby ktoś miał wątpliwości, każdy rodzaj odpadu trafia do właściwego worka. Ponadto na pojeździe znajduje się defibrylator. Każde otwarcie takiej szafki jest sygnalizowane w kabinie maszynisty, u kierownika pociągu, jak również kamery, które skierowane są w to miejsce, automatycznie przełączają obraz maszyniście, tak aby miał podgląd na to, czy ktoś używa tego defibrylatora.
Pojazd objęty jest systemem kontroli przeciwpożarowej. Dodatkowo kabiny toalet wyposażono w system samoczynnego gaszenia pożaru. W momencie wykrycia przez czujnik przeciwpożarowy oznak występowania zagrożenia pożarowego wzbudzona zostaje sygnalizacja dźwiękowa na pojeździe i maszynista ma możliwość aktywowania środka gaśniczego. System działa także na dym papierosowy, dlatego zabronione jest palenie papierosów, w tym także papierosów elektronicznych podczas przejazdu pociągiem.
To już koniec dzisiejszego odcinka, w którym miałem przyjemność opowiedzieć Państwu o pojeździe E R sto sześćdziesiąt, czyli najnowszym pojeździe w Parku Taborowym Kolei Mazowieckich. Jest to nie tylko koniec odcinka, ale również koniec całej serii Za pulpitem maszynisty. Ja udaję się więc na służbę i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia na szlaku.